Ma to samo. O, idol, idol mnie kurwa wybił, ty sz...
Co on powiedział?
Ty, sz- no, uwaga, dokończymy może, co? Zgadujcie odpowiedzi. A, ty, szanowny gościu. Dwa, ty. Nie no. Myślicie, że tak powiedział? O mnie? Mandzio? Myślałem, że koledzy.
Kurwo jebana.
Skurwo? No tego to się nie spodziewałem. Ty. No ten ending, kurwa, był... <laughs>
Słuchaj, jak podliczyłeś?
Nie, jeszcze nie, bo muszę na wodzie szukać.
Ale zaskoczenie nastąpiło. Dobra, zaobrażanie partnera. <laughs> Chyba trzeba, kurwa, zgłosić.
Czujesz się ten?